Trzy minuty minęły, tutaj w Phoenix Wright Dual Destinies. Mam nadzieję, że zdążyliście umyć ręce, gdy byliście w toalecie. Ale teraz jak najszybciej śpieszmy się na salę sądową. Prokurator Blackquill ukarze każde spóźnienie. W końcu chyba zaczyna brać nas teraz na poważnie. Jak sędzia mówi, pojedynek zacznie się po przerwie. osiemnastego kwietnia, dziesiąta czterdzieści. Sąd rejonowy, pokój oskarżonych numer trzy. Tak po prostu rozwalił swoje kajdany. Tak, co to miało znaczyć? Przypuszczam, że dzisiejsze kajdany nie są już tak wytrzymałe jak te kiedyś. Powinieneś lepiej uważać, Apollo. Naprawdę obudziłeś jego wewnętrznego samuraja. Szczególnie gdy udowodniłeś, że w willi był ktoś przebrany za ten Mataro. O co mu chodzi z tym samurajem? Dlaczego gra w ten sposób? Dlaczego ma rolę samuraja? No, taki prawdziwy roleplay. Podziwiam kolesia. Tak piękna szermierka. To niezwykła gra aktorska. Panie Justice, najwyższy czas bym wyzwał tego więziennego prokuratora na pojedynek. Nie, proszę, niech pan poczeka. Niech pan poczeka z tym pojedynkiem, aż udowodnimy pańską niewinność. Hmm, chyba mogę poczekać, chociaż... Byłoby, byłoby dość fortunnie, gdybym trafił do więzienia, mógłbym się z nim wtedy tam codziennie bić. Hmm. Ale moja córka jest ważniejsza, nie mogę jej zostawić. Uff. Mój Boże, czy ktokolwiek pamięta, że prowadzimy tu rozprawę? Taką prawdziwą na życie i śmierć? Niby? Athena, idę się odświeżyć. Pamiętaj o słowach, o słowach Blackquilla, Apollo. Nie spóźnij się tylko, bo... Nie wiadomo, co on zrobi, ale to może być straszne. I nikt go nie powstrzyma. Ale wszyscy punktualnie czekają. O dziesiątej czterdzieści wszyscy grzecznie są na swoich miejscach. To jest genialne. Blackquill ma ich wszystkich bardziej pod kontrolą niż Manfred von Karma. To jest coś. osiemnastego kwietnia, dziesiąta czterdzieści trzy, sąd rejonowy. Sala sądowa, sala sądowa numer cztery. No więc, myślę, że naszym następnym świadkiem będzie pani Jinxie Tenma, pokojówka Willi Cubiego. Przypuszczam, że możemy zaczynać, jeśli świadek jest gotowy, oczywiście. Ech, no, Nora, Nurarihyon, władca stu demonów, on naprawdę istnieje. Wow, to dobrze wypolerowana taca. Czyli Jinxie bierze nawet swoją pracę do... do sądu. Wszędzie. Pracoholik prawdziwy. Świadek pokaże swoją twarz sądowi, albo jej wypowiedź nie zostanie uznana. Ech. D. Co się stało, moje dziecko? Przepadnij, Nurarihyon, władca stu demonów. Ohoho. Myślisz, że jestem jokajem? No cóż, kiedyś byłem znany jako prawdziwy potwór. Jako prawny potwór. Bestia sądu, demon rozprawy, jeśli tak chcesz. Ech, mój talizman nie przynosi efektu. Demon rozprawy? Nie jestem pewna, czy jakiegoś widzę. No więc, mała gówniaro. E, tak? Przypuszczam, że wiesz, dlaczego tu jesteś.
T- torby. Torby? Masz na myśli tego sprytnego Tanukiego? Hmm, idź do budki z makaronem i ciesz się wielką porcją ogonów Tanuki, skoro już tam będziesz. <laughs> Eee, każdy w tej sali jest dowcip dowcipnisiem. Nawet komentator. Nie, mam na myśli pańskie torby. Pod pańskimi oczami. Musi pan mieć naprawdę problemy ze snem. Proszę, ten talizman przepędzi Azuki Arai. Azuki Arai? Ten yokai, który myje fasolę Azuki? Hmm. Jedyne, co musi zostać umyte, to kark twojego ojca, zanim utnę mu głowę. Azuki Arai często, często nie daje ludziom spać w nocy. Przez dźwięki, które robi podczas mycia fasoli. Ale gdy położy pan ten talizman na czole, powinien pan go już nie słyszeć. Czy, czy tak? Cóż, dziękuję. Wow, nawet Blackquill się trochę zająkał tak jakby. O mój Boże. Wygląda na to, że prokurator Blackquill dostał, wie- dostał więcej niż się spodziewał. Już na osobności nie są do zniesienia, ale razem są przerażający. No, niezły Dream Team. Jinxie i prokurator Blackquill. Chwila. Dlaczego Jinxie nie bierze Blackquilla jako demona? Dlaczego... He? Nie rozumiem jej. Co w Blackquillu jest takiego, które... które nie wskazuje na demona? Przynajmniej w jej świecie. Nie rozumiem tego. <laughs> Proszę o pańską wypowiedź, pani Tenma. Szczególnie na temat widzenia lub niewidzenia ten Tenmataro na miejscu zbrodni. Wypowiedź świadka. Co Jinxie widziała? Proszę bardzo. Czy widziałam Tenmataro w lisiej komnacie? Cóż, gdy otworzyłam drzwi... E, widziałam... Widziałam... Tak! Teraz pamiętam! Yokai! Yokai tam w pokoju! A więc był yokai na miejscu zbrodni? E, e, aha, dużo, dużo ich było! Czekaj, więcej niż jeden yokai? Czy Tenmataro był między nimi? Nie, nie wiem, po prostu nie wiem. Jedyne co pamiętam to to, że w pokoju, że pokój był pełen, pełen yokai. Kasha, Nurikabe, Toteiso. A, wszystkie tam były. Co za niespodziewany zwrot. Nie mieliśmy yokaja, a teraz mamy całą grupę. To śmieszne. Uznacie w sądzie tak urojoną wypowiedź? D. Chwileczkę.
Wysoki sądzie, myślę, że jej pamięć jest zakłócana przez strach. Ale szybka terapia powinna ją uspokoić. Za zgodą sądu oczywiście. To wspaniały pomysł. Proszę kontynuować, pani Cykes. Jesteś pewna tego, co robisz, Athena? To oczywiste, że Jinx jest, nie jest w tej chwili sobą. Przez traumę spowodowaną odkrycie miejsca zbrodni. A strach przed zeznawaniem ją oszołomił, oszołomił oraz skołował. Stała piłka zamieszania. Ale moja analityczna psychologia powinna jej pomóc. Jakie sprzeciwy, prokuratorze Blackquill? Mamy dać pani Cykes kontynuować? Hmm. Dla mnie nie robi to żadnej różnicy. Niech pani robi co chce, ale wątpię, byśmy osiągnęli jakieś istotne skutki. Byłaby lepszym świadkiem dla moich szermierczych umiejętności, których nauczyłem się w dalekim kraju. Hmm, pokażę panu jeszcze. Albo pokażę panu. Tak, Widget znowu zaczyna działać. Trochę się za nim stęskniłem, muszę powiedzieć. Chyba nie muszę po raz kolejny wspominać, jak fajnie to wygląda. A to niespodzianka, coś nowego. Czy widziałam ten Mataro w lisiej komnacie? Ehm, cóż, gdy otworzyłam drzwi, e, widziałam, widziałam... Tak, teraz pamiętam. Yokai, Yokai tam w pokoju. Coś znalazłam. Hmm, wygląda jak uczucie, które wyrwało się spod kontroli. E, Athena, na co dokładnie patrzysz? O, to, ym, to jedna z umiejętności Witcheta. Widzisz tutaj, obra- widzisz tutaj obrazy i emocje wyciągnięte z głosu świadka. Ło, masz na myśli, że to małe coś to wszystko potrafi? Całkiem fajne, he? A ja myślałem, że to tylko, że to tylko jakaś zwykła zabawka. Niestety na razie wyskakują mi tylko błędy w transakcji, czy tam w przelewie. Widzisz jak znak y, smutku mig migole. Widzisz jak znak smutku migocze tu po lewej stronie? Przepełnia ją rozpacz. Y, w tej chwili przepełnia ją rozpacz, co zakrywa jej inne emocje. Wygląda na to, że terror, którego doświadczyła, całkowicie ją wyłącza, y, wykańcza i rozkojarza. A więc wszystkie yokaje, o których myśli, że je widziała, są spowodowane jej... Um, buntem jej emocji? To prawda, jej strach stworzył halucynacje i fałszywe wspomnienia. W głowie widzi codzienne, normalne przedmioty jako potwory. To forma schizofrenicznej halucynacji spowodowanej emocjonalnym urazem. Wow. I przy takim długim, przy takich długich słowach się nie mylę. A przy najłatwiejszych sprawach tak, słowach tak, no widzieliście? Mój Boże, co tu się dzieje? A w jej przypadku urazem jest strach.
A więc ona widzi i widziała zwykłe codzienne przedmioty jako yokaje. Musimy znaleźć powód jej strachu, zanim będę mogła się nią zająć. Popatrzmy. Apollo, możesz, możesz wskazać tego yokaja na, na ognistym kole? Tego kota pewnie. Najwyraźniej strasznie się go boi. Zacznij od klikania na badanie w górnej części ekranu. Potem wskazanie, która emocja wymknęła się w Jinxie spod kontroli. Albo które wspomnienie, która emocja wymknęła się spod kontroli. Wtedy jeszcze raz klikniesz na badanie i spróbuj dojść do, i spróbujesz dojść do sedna sprawy. Okej, spróbujmy. Chyba zrozumiałem, o co chodzi. Na dolnym ekranie. Badanie. I teraz mam wskazać... A, patrzcie, to jest też coś nowego. No właśnie. Jeżeli myśleliście, że to, co widzieliśmy w pierwszym rozdziale, jest wszystkim, co potrafi WitChat, to się myliliście. Będzie jeszcze parę takich fajnych rzeczy. Wskazywanie tutaj różnych wspomnień i tak dalej. Co to w ogóle za dziwne yokaje? W każdym razie, tutaj na górze. I mam to! Jinxie, jak nazywa się ten yokai na ognistym kole? To... to Kasza! Yokai, który kradnie ciała zmarłych. Jestem pewna, że przebyłby, przybyłby zabrać ciało starszego. To prawie straszne. Jak dobrze pasuje to do aktualnej sytuacji. Dokładnie, to forma halucynacji, podczas której pacjent nie widzi rzeczy takimi, jakie są. Na miejscu zbrodni musi być coś, co Jinxie pomyliła z kaszą. Ryż albo coś takiego. Apollo, musisz nam wskazać, co wzięła za yokaja na ognistym kole. Hmm, chyba znam odpowiedź. Jinxie, tym co widziałaś nie była kasza. Czy to możliwe, że ten przedmiot pomyliłaś z kaszą? Jako że nie widzę tutaj nigdzie ryżu, to tylko może być to żyrandol! Bierz to! T- ten żyrandol? Tak, dokładnie on. Przypomina ogniste koło i jest przy suficie. Nigdy nie było żadnego yokaja na ognistym kole. Kasza, którego widziałaś, był tym żyrandolem! A! Aktualizacja informacji. Jej! Jedno wspomnienie wróciło do normy, dobra robota. Teraz, gdy już wiesz, jak to działa, reszta powinna być łatwizną. Jinxie, co z tym potworem podobnym do ściany? E, to, to Nurikabe. Ten ścian, ścianowy potwór blokuje drogę, by się, byś nie mógł przejść. To nie yokai, Jinxie. To parawan. A! A ten szop nie jest potworem Tanuki, tylko jedną ze statuł. A! I patrz, to tylko filiżanki do kawy, a tam nic więcej niż liścia statua. A! Nie wiem, co sobie myślałam.
A talerz wrócił do normy, oczywiście. Jej, pięćdziesiąt procent. Udało się, Apollo! Jej wielki strach jest teraz pod kontrolą. Nie zapominaj, że jeszcze trochę zostało. E, oczy mnie zmyliły. Nie było tam na, na tak naprawdę żadnych yokai. Widzisz? Jasna wypowiedź. To moc mojej psychologii i twojej intuicji, Apollo. Dokładnie jak myśleliśmy. Nie było żadnych yokai w lisiej komnacie. Racja. Nie było żadnych yokai. A więc... Obrona zmieniła swoje zdanie? O nie, wiedziałem, że tak będzie. Czekaj, e, Jinxie? A co z Tenmataro? Nie było tam nikogo w przebraniu Tenmataro, ani w przebraniu żadnego innego yokaja. Teraz dokładnie wszystko pamiętam. Ach, ten nieprofesjonalny zagrajmer powinien wyłączać komórkę przed nagraniem. <clears throat> Przepraszam, wybaczcie, że w takim momencie akurat to się zdarzyło. Gdzie ja byłem tutaj? Tak, teraz dokładnie wszystko pamiętam. Ty... A! Y, żartujesz chyba! Spokój, spokój na sali sądowej. Wykopaliśmy właśnie własny grób. Pozwólcie mi was do niego wrzucić, to tylko jedyne, co mogę zrobić. Nie! Apollo, czy mogę przerwać ci twoje świrowanie na chwilę? Nadal, zosta- nadal zostały jeszcze zakłócenia. Jakaś nieprzewidziana... Ym, nieprzewidziana emocja, no właśnie. Czy to znaczy, że Jinxie nie przypomniała sobie wszystkiego? Dokładnie, powinniśmy być w stanie jeszcze coś nie wyciągnąć. Zaktualizuję informację, poczekaj chwilę. Ale czy nam znowu to pomoże, czy znowu nam wykopie jeszcze głębszy grób, powiedzmy tak. Czy widziałam Tenmataro w komnacie? Tak bardzo się bałam, gdy weszłam do pokoju. Moje nogi odpuściły i upadłem na podłogę. Aktualizacja informacji. Ale kiedy ona to wypowiedziała? Nie pamiętam tego. Cóż, może teraz to mówi. Może tak to zrozumiemy. Tam w lisiej komnacie widziałam... E, starszego wioski, martwego na stole. Leżącego martwego na stole. I tatę nieprzytomnego w fotelu. Aktualizacja informacji. Nikogo poza nimi tam nie było. To tyczy się też Tenmataro. Czekaj, co on teraz robić? Znajdź emocje sprzeczne z jej wypowiedzią. A więc gdy znajdziesz emocje sprzeczne... Albo, to mówi Apollo. A więc gdy znajdę sprzeczne emocje, to mam je tylko wskazać? Racja, ale nie powinieneś szukać tylko sprzecznych emocji. Zwracaj też uwagę na nagłe zmiany w intensywności emocji.
Poziom emocji zwiększa się i spada podczas wypowiedzi. To ważne, byś zwracał uwagę na zmianę siły i emo- emocji. Na zmianę siły i intensywności emocji podczas wypowiedzi. Sprzeczne emocje i zmienna zmiana intensywności. Okej, spróbuję. Oby. Mam nadzieję, że to zrozumieliście. Można to zauważyć, jak będziemy szli dalej, że podczas różnych wypowiedzi um, tak jakby poziomy, te fale, które są pokazywane od różnych emocji, się zwiększają albo zmniejszają. I musimy znaleźć teraz albo jak w prologu było pokazane sprzeczne emocje, które są, które nie pasują do wypowiedzi, albo, co będzie się teraz częściej zdarzało, emocje, które, których poziom nie zgadza się z tym, co teraz świadek wypowiada. Na przykład coś w stylu, że mówi, że się bała i wcale się nie bała. Mówi, że jest wkurzona i w ogóle cieszy się, że coś takiego. Znaczy, że poziom, że mówi, że jest zła, a poziom złości jest bardzo niski, coś takiego. A poziom zaskoczenia na przykład większy. I na przykład tutaj można to zobaczyć przy trzeciej wypowiedzi, że tutaj strach, bo, bo ten, ta niebieska emocja, ten, no ta niebieska emocja zaznaczona na niebiesko jest albo strachem, albo, jakby to nazwać, strachem albo smutkiem. I ona tutaj, jakby to powiedzieć, załamała się, a nie jest zbytnio smutna, bardziej zaskoczona. Powinniśmy tutaj zapytać, o, o co chodzi. Więc... Smutek! Mam to! Poziom strachu jest dość niski, biorąc pod uwagę to, że twoje nogi się poddały i upadłaś na podłogę. Ze strachu. Czy coś zmieni- zmniejszyło twój strach? Czułaś się nagle... Czułaś mniejszy strach? Przez jakiegoś powodu? Szczerze mówiąc, doświadczyłam nagłego przepływu odwagi w tamtej chwili. Odwagi? Naprawdę? Co było powodem? Ehm, niech pomyślę. O, to była mama. Poczułam się nagle, jakby była przy mnie. Okej, dodam to, ten nagły przepływ siły do protokołu. O, patrz! Aktualizacja informacji. Jej! Apollo, wszystkie zakłócenia zniknęły. Jinxie najwyraźniej wszystko sobie przypomniała. Jej! Do końca wszystko się dało. Cały czas mówię tylko jej, bye bye. Ale lubię to, <laughs> jestem zaskoczony tym wszystkim. Znaczy nie zaskoczony, tylko jest, podziwiam ten, tego widgeta i tak dalej. Więc nie wiem za bardzo, co powiedzieć do tego. Jestem... No, brakuje mi słów, powiedzmy tak. Nagły przepływ odwagi. Skąd, skąd mógł pochodzić? Jinxie, co mogło nagle doda- dodać ci, ci, ci... Jinxie, co mogło ci nagle dodać tyle odwagi? Ehm, tak, to było... Cóż, em, ja... E, zrealizowałam, że zrobiłam coś nieprzyzwoitego, gdy na, gdy na tym pomyśleć.
Jakieś pomysły, co mogło... Co mogło dodać Jinxie odwagi? Cóż, jest jeden dowód, który przychodzi mi do głowy. Czyli One Piece, jak tutaj też napisali, ale go niestety nie mamy i nadal nie wiemy, co to jest. Ciekawe, czy wiedzie... czy wiedzie... Kurde, czytanie. Spokojnie, koncentracja. Ciekawe, czy... czy... Znowu. <laughs> Cholera jasna. Ciekawe, czy widziała coś takiego na miejscu zbrodni. Wybaczcie mi, jestem chory. Jinxie, czy twoje nagłe pojawienie się odwagi ma coś wspólnego z tym? Hmm. Dziewięcioogoniasty kwiat. Mógł przypomnieć jej o mamie. Nic innego takiego tutaj raczej nie mamy. Dobra, spróbujmy. Bierz to! Jinxie, czy widziałaś przypadkiem dziewięcioogoniastego kwiata na miejscu zbrodni? A! Demoniczny adwokat znowu atakuje. Nie mogę nic przed nim ukryć. Znalazłam małe pudełko z ilustracją dziewięcioogoniastego kwiata. Tak bardzo mi się spodobało, że je zatrzymałam. Co zrobiłaś? Nie możesz zabierać dowodów z miejsca zbrodni. To prawda, młoda damo. Zabieranie dowodów jest nielegalne. Świadek natychmiast odda dowód sądowi. Przepraszam, przepraszam. Hmm, wygląda jak małe pudełko. O, tylko popatrzcie, popatrzcie, co się wysunęło. Wygląda jak klucz. Mogę się temu przyjrzeć, wysoka łysino? <laughs> A, taki serwis przenośny. Hmm. A. To nic innego niż klucz generalny do willi Cubiego. Jest pan tego pewny, prokuratorze Blackquill? Numer seryjny zgadza się z tym należącym do klucza, który zaginął po morderstwie. Klucz generalny, który zaginął? Dlaczego mi się nie podoba kierunek, w którym zmierzamy? Nasza mała dziewczynka natknęła się na coś o niewyobrażalnych konsekwencjach. To trochę melodramatyczne, nie uważa pan? Hmm. Zapamiętaj moje słowa, bo nie będę się powtarzał. Jedyny klucz do lisiej komnaty znajdował się w posiadaniu tej małej dziewczynki. Ergo była jedna, tylko, była tylko jedyną osobą. Ergo była jedyną osobą, która mogła się go użyć przed, przed, podczas i po morderstwie. Jedynym pozostałym kluczem zdolnym do otwarcia drzwi był klucz generalny. A ten klucz generalny został znaleziony w pokoju otworzonym przez dziewczynkę. Czy tam dziewczynę. A pański punkt mówi, że... Zanim Jinxie Tenma otworzyła lisią komnatę przy pomocy klucza. Pokój ten był... Pokój ten był odłączony od reszty świata. A nikogo innego tam nie było, oprócz ofiary i mordercy. Co to znaczy, chyba pan się już sam domyślił.
Nikt inny, nikt inny poza burmistrzem Tenmą nie wchodzi w grę jako morderca. Nie! Sprzeciw! Jak mogło się to stać? Grrr! Niech asystentka obrony trzyma nerwy pod kontrolą i nie krzyczy z frustracji. Athena, wszystko w porządku? Ech. Wiem, że burmistrz Tenma jest niewinny, ale... Nie ma nic, co moglibyśmy zrobić. Do bani. Cykes Dono. Pozwól mi wyciągnąć cię z swojego nieszczęścia. Mogę tą, tą ofertę odrzucić? Niech pani odpuści swojego klienta i przestanie w niego wierzyć. Poczuj ulgę i oczyść swój umysł i głowę. To pomoże w zniesieniu już bliskiego wyroku winy. Świetnie, teraz gra z nami w Simon mówi. Nas nie zmyli swoimi głupimi gierkami umysłowymi. Athena, nie daj mu się podejść. E, teraz to, to, to ja jestem skołowana. Nie mogę jasno myśleć. Hej, dobrze się czujesz? Wpadła w jego pułapkę. Proponowałbym teraz, byś wybiegła z sali sądowej w odległość... w odległość błękitnej planety. Tylko podczas biegu oczyścić swój umysł i wrócisz do przytomności. W porządku, daj mi dziesięć sekund. Sprzeciw! Zosta- zostajesz tutaj, Athena. Nie daj się temu samurajowi. Apollo? Panie Justice, słyszałem słowo sprzeciw, ale czemu się pan sprzeciwstawia? Sprzeciwia? He? O, o, racja. Ten sprzeciw był odruchowy. Choć miałem nadzieję, że coś wymyślę, podczas gdy zatrzymam Atenę. A nie martw się, Edgeworthowi też się kiedyś zdarzyło. Sąd czeka, panie Justice. W tej chwili sprawa się prezentuje tak, że musiałby, musiałbym dać wyrok winnego na pańskiego klienta i pańskie umiejętności prawnicze, jeśli to prawda. Ma pan jeszcze cokolwiek, co by, co by odwróciło sprawę prokuratury? Ehm, szczerze powiedziawszy, tak, mam. Jestem Apollo Justice i mam się dobrze. E, Apollo, chyba masz coś więcej niż twoje stalowe struny głosowe, prawda? Nie zupełnie, ale będzie dobrze. A, ale... Nie mam absol- absol- <clears throat> Nie mam absolutnie niczego, ale to mnie jeszcze nigdy nie zatrzymało. Muszę wytłumaczyć, jak prawdziwy morderca mógł uciec z zamkniętego pokoju. Jeśli nie będę do tego zdolny, jeśli nie będę do D D D, jeżeli nie będę do tego zdolny, to będzie koniec. Apollo, potrzebujesz zupełnie innego podejścia. Myśl poza skrzynką. Czyli tak jakby... Tak jak Mia zawsze mówiła, że myśleć, nie patrzeć tylko na własny talerz, tylko myśleć też wokoło.
Albo w tym wypadku wewnątrz skrzyni. Hmm. I to w zamkniętym pomieszczeniu. No więc, panie Justice. Ma pan coś przeciwko argumentacji prokuratury? Może być pan tego pewny. Prawdziwy morderca musiał jakoś zniknąć z zamkniętego pokoju. Zwykłe przypuszczenia sprawią, że poczujesz moje ostrze, Justice Dono. Yy, czas coś zrobić albo umierać. Dosłownie. Obrona teraz wytłumaczy, jak można było uciec z zamkniętego pokoju. Jesteś tego pewny, Apollo? Naprawdę możesz wytłumaczyć, co się zdarzyło? Mam się dobrze. To nie była odpowiedź. Musimy tylko od nowa przemyśleć, przemyśleć tą sprawę ucieczki z zamkniętego pokoju. No dobrze, pomyślmy. Jeśli morderca zdołał uciec, to, to jak to zrobił? Nie miał wielkiego wyboru. W pokoju jest okno, ale... Nie otwiera się na tyle, by ktoś mógł się przycisnąć, a pod oknem jest ro-, jest t, t, t. Nie otwiera się na tyle, by ktoś mógł się przecisnąć, a pod oknem jest stromy klif. A co do szybu wentylacyjnego... Jest zbyt wysoko i nie ma niczego, na czym można by stanąć. Nie wspominając o tym, że... Że zakazana komnata nie otwiera się, obojętnie co by się zrobiło. Więc to też jest wykluczone. Tak, dlatego powinniśmy szukać najłatwiejszego rozwiązania. Jak się mówi, prosty sposób jest najlepszy. Hmm. Musimy wykluczyć tylko niemożliwe drogi ucieczki. To, co zostanie. Jak sprawca opuścił... To, co zostanie. Um, jest rozwiązaniem, jak sprawca opuścił lisią komnatę. Wysoki sądzie, obrona twierdzi, że morderca uciekł tą drogą. Mianowicie, która droga może być prawdziwa? Czyżby tu? Czyżby tu? Przez okno? Hmm. Nie ma tak dużo dróg ucieczki, które byłyby możliwe. Jak na razie nie widać żadnej, ale jak się pomyśli, starą do, dobrą manierą Sherlocka Holmesa, czyli wykluczyć wszystko niemożliwe i to, co zostanie obojętnie jak byłoby nieprawdopodobne, jest prawdą. No, pomyślcie, ja tutaj was zostawiam z tym, z tą myślą. Jak myślicie, którędy uciekł? Przez okno? Przez szyb wentylacyjny, czy może przez drzwi? Może schował się za drzwiami? Hmm, hmm, hmm. To wszystko w następnym odcinku. Jeżeli wam się podobało, zajrzyjcie do aktualnych, przyszłych oraz przeszłych odcinków. Wtedy macie zawsze coś roboty. Oby w następnym odcinku wrócił już trochę zdrowszy. Z bardziej em, jasną głową. Oświecony, tak samo jak Athena i Apollo. Dobrze. Na razie. Cześć.